Moi drodzy, z tej strony Crypto Anonym i zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną. Po nią powinniście się zgłosić do odpowiednich osób. Mamy dzisiaj piątek, siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to Wielki Piątek i lecimy sobie z rynkiem. Bitcoin dwadzieścia osiem tysięcy osiemdziesiąt dziewięć dolarów i praktycznie stoi od, na, w miejscu od kilku tygodni. Dwóch w sumie, to nawet nie kilku, tylko dwóch. Ether dobił do tysiąc dziewięćset i teraz się waha w okolicach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć dolarów. Cały market cap też stoi w miejscu, więc tutaj nie warto na to, e, nawet czytać. Lecimy sobie do największych pomp, no i widzimy Radix siedem procent na plusie, Maker sześć przecinek osiem procent na plusie i Kaspa dwanaście przecinek osiem procent na plusie, ale widzimy, że CoinGecko nie ogarnął, że dwanaście jest większe od siedmiu i to zrobił troszeczkę w dziwny sposób. Najgorzej poradził sobie Stacks cztery przecinek jeden procent na minusie, Dogecoin po wzrostach odreagowanie trzy i pół procent na minusie i D A O, Lead D A O trzy procent na minusie. Jak sobie przejdziemy do CryptoRank, to widzimy, że Arbitrum cały czas na topce, później Solar i R D N T się utrzymuje na wyszukiwaniach w ciągu siedmiu dniach, a najwięcej wizyt Bitcoin, Dogecoin i Arbitrum. No i jak wejdziemy sobie na wykres, to w sumie tu się nic ciekawego nie dzieje, może oprócz tego, że jeżeli byśmy patrzyli pod tym względem, że tutaj robi się nam taka flaga, dobrze mówię, czy chorągiew, zawsze to mylę, chyba chorągiew jednak, to zbliżamy się do takiego momentu teoretycznie, że cena powinna wyjść górą albo dołem, tak? No ale oprócz tego to nic ciekawego, konsolidacja trwa, no i najbliższe tygodnie myślę, że nam dopiero pokażą, w którym kierunku pójdziemy. Dolar do złotówki cztery dwadzieścia osiem i praktycznie no cały czas dolar się osłabia na wieści te, które mieliśmy i banksterów i innych rzeczy. Ropa też nam troszeczkę wybiła, to też jest efekt, no po prostu jeżeli się podaż pieniądza znowu możliwe, że będzie zwiększała, e, podobno dwa przecinek dwa biliona tam do, doleciało, no to w surowce i wszystkie aktywa, które nie można dodrukować, e, i wyprodukować sobie z powietrza, po prostu będą pompować. No i to ładnie też widać właśnie na indeksie dolara, który sobie wygląda jak wygląda. Dobra, przejdźmy sobie do kalendarza ekonomicznego. Wczoraj Mm, co tu mamy? Zdeklarowani wstępni bezrobotni wczoraj dwieście dwadzieścia osiem tysięcy wniosków, prognoza to dwieście, więc o dwadzieścia ponad procent, dwadzieścia, e, nie, bo ponad dziesięć procent, mm, więcej niż prognoza głosiła. No i to w tyle w sumie w, e, wiadomościach kalendarza, co tutaj wcześniej widzimy, to już wam pokazywałem. No i możemy zobaczyć, że w sumie dużo kraju ma tutaj dzień wolny od pracy i w Stanach widzimy zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych za marzec, prognoza dwieście trzydzieści osiem tysięcy wniosków i stopa bezrobocia za marzec, prognoza to trzy przecinek sześć procent. No i te drugie to jest dość ważny wskaźnik, więc warto na niego patrzeć. No i dobra, lecimy sobie do wiadomości. Wiadomości zaczniemy od kilku fajnych wiadomości. Pierwsza to jest lista Forbesa najbogatszych osób na świecie, gdzie Elon Musk zostaje zdetronizowany. Wcześniej miał majątek w wysokości dwieście dziewiętnaście miliardów dolarów, przeskoczył Jeffa Bezosa o jakieś pięćdziesiąt miliardów dolarów. Jednak teraz na podium wychodzi Bernard Arnault. Jeżeli nie widzieliście mojego filmu o top dziesięć najbogatszych osób na świecie, to wam podlinkuję. Nie wiem w sumie, czy na tym kanale go wrzucałem, ale jeżeli nie, to wrzucę i podlinkuję pod tym e, odcinkiem, bo bardzo fajny, krótki, dziesięć minut trwa ten odcinek, a możecie sobie przypomnieć, jaka ta była topka na początku stycznia tego roku z tych wszystkich, no w sumie starszych wiadomości, a teraz mamy nową i jest to e, aktualnie najbogatszy człowiek na świecie, nowy lider tego rankingu, który świnie, e, świnie <laughs> w świecie słynie jako król luksusu. Jest to właściciel wielu marek wschodzących i tym podobne. Myślę, że każdy też zna. Przejmuje top jeden. Elon Musk się wykrwawił z kilku powodów. Jednym z nich to był chociażby zakup Twittera na koszt czterdzieści cztery chyba, tak? czterdzieści cztery, tak tutaj jest napisane, miliardów dolarów. No i dobra, lecimy sobie dalej. Kolejna wiadomość z BitHuba mówi nam o tym, że ceny komercyjnych nieruchomości spadną nawet o czterdzieści procent. Takich, do takich wniosków doszli analitycy banku inwestycyjnego Morgan Stanley, że ceny nieruchomości mogą tutaj nawet spaść o czterdzieści procent. Przyczyny oczywiście kilka, między innymi krach bankowy, który może nawet przewyższyć krach z dwa tysiące ósmego roku. Jednak na, zadrukują wszystko i będzie jak należy. Lecimy sobie dalej do urodzin Satoshiego Nakamoto. Tak, moi drodzy, wiele może z was osób nie wiedzieć, także Satoshi ma urodziny. Oczywiście najprawdopodobniej jest to data wybrana przez niego, a nie data jego prawdziwego urodzin. Jednak jest to data, y, można się do niej dopatrywać symboliki. Jest to piątego kwietnia dwa tysiące Co ja gadam, piątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, czyli przechodził wczoraj, tak przedwczoraj, przedwczoraj, tak, przedwczoraj, bo uchodziło mu czterdzieści osiem lat. Ta data może wskazywać nam, że na rok siedemdziesiąty piąty, piątego kwietnia, w którym obywatele U S A mogli ponownie posiadać złoto, e, i handlować nim. piątego kwietnia dokładnie tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku było, e, prezydent Stanów Zjednoczonych Roosevelt wydał dekret o odejściu Amerykanów od parytetu złota, tak? I później dopiero w siedemdziesiątym piątym em, złoto przestało być tak naprawdę nielegalne i mogli je z powrotem ludzie kupować. Dobra, no i lecimy sobie dalej. Oczywiście ten odejście od parytetu w siedemdziesiątym piątym, w którym obywatele U S A mogli ponownie posiadać złoto i handlować nim po tym, jak Nixon jednostronnie rozwiązał istniejący system Bretton Woods i anulował wymienialność dolara amerykańskiego na złoto w siedemdziesiątym piątym, siedemdziesiątym pierwszym roku i to wprowadzenie miało być jak zwykle tylko tymczasowe. Jednak mamy pięćdziesiąt dwa lata później i dalej to <laughs> działa. No bo oczywiście jest to na rękę wszystkim banksterom i wszystkim innym osobom. Donald Trump prognozuje upadek dolara, więc tu już nawet takie osoby, które nie powinny wstawać w opozycji z dolarem, bo jednak jako była głowa państwa to powinna e, wzmacniać dolara, tak, walczyć o jego pozycję, mówi nam, że może jednak ten dolar, e, ten dolar nie jest taki w sumie wyśmienity. No i tyle. Donald Trump został formalnie zatrzymany za próbę zatuszowania afery związanej z łapówką dla aktorki filmowej dla dorosłych, z którą miał romans. Pozostaje jednak w wolności i korzystając z tego faktu wypowiedział kilka ostrych słów pod adresem administracji Joe Bidena i na temat jego los czeka dolara amerykańskiego. Tak czytamy w sumie w nagłówku, więc no, atakują go ze wszystkich stron, ale pewnie też sam nie jest czysty, bo zazwyczaj mało kto jest czysty, tak? Zawsze coś się tam znajdzie. No i dobra, przechodzimy do dość smutnych wiadomości. Nie żyje Bob Lee, czyli twórca Cash Appa. Jest, były to dyrektor do spraw technologii w firmie Block. Zmarł w kwietniu czwartego dokładnie o godzinach porannych w, w San Francisco. Został napadnięty na ulicy i wielokrotnie gźnięty nożem, co było podobno bezpośrednią przyczyną jego zgonu. Departament Sprawiedliwości U S A przejął ponad sto dwanaście milionów dolarów w kryptowalutach. Chodzi o proceder uboju świń, czyli tam różne e, rzeczy, które hakerzy na różne sposoby wykradały mm, osoby, osobom po prostu krypto i inne rzeczy. Ale po co wam to pokazuję, moi drodzy? Po to, żeby dać wam przestrogę, że jak może Departament Sprawiedliwości przejąć kryptowaluty? No jak? No najprawdopodobniej osoby, które zostały zatrzymane, miały seeda sobie w domu zapisanego, a jak was czepią, to i będą przeglądać każdą kartkę yy, po kolei ich książki i takiego seeda można znaleźć, więc przestrzegam, nie zatrzymujcie nigdy seedów w całości, nigdy, mm, no zawsze jakoś się chociaż troszeczkę zaszyfrujcie, żeby nie było takiej akcji, że w przyszłości może pójdziecie na protest e, albo coś, władze będziecie nawet kierowali tym protestem. No oczywiście wymyślona sytuacja, ale powiedzmy jakiś powód będą mieli, żeby wejść wam do domu, przeszukać go i zabrać wam wasze krypto, więc lepiej być zabezpieczonym, pamiętajmy. Dobra, lecimy sobie dalej. Lecimy sobie do szwajcarskiego banku, Post Finance, który zaoferuje klientom kryptowaluty, więc widzimy kolejny bank, który e, jedni walczą, inni wchodzą. Myślę, że Szwajcaria jest takim krajem, gdzie więcej będzie można zauważyć takich sytuacji, że banki będą korzystać z tej sytuacji, gdzie można zarobić i oferować ludziom kryptowaluty. Pamiętajcie jednak, że nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. Kierownictwo Signature Bank zostaje oskarżone o inside trading. Myślę, że to jest nic nadzwyczajnego, ale warto poinformować. No i lecimy sobie do Singapuru, który ustala zasady dla branży kryptowalut. Czytamy tutaj, że banki centralne Singapuru i policja pracują nad wydaniem wytycznych dotyczących kryptowalut dla banków. Według różnych źródeł raport branżowy przedstawiający najlepsze praktyki zostanie opublikowany w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. No i tutaj widzimy i Szwajcaria, i Singapur to są właśnie takie kraje, które chcą się podporządkować pod ten trend i na tym jak najwięcej zarobić. A nadalej sobie przyjdziemy do Niemiec, którzy wprowadzają bardzo ciekawą ustawę. Została zatwierdzona ustawa dotycząca regulacji emisji kryptowalut, emisji, przepraszam, akcji jako krypto, jako tokenów, tak? To jest to, o czym cały czas mówimy, że świat idzie w stronę tokenizacji, że nie łatwiej się obraca właśnie tymi wszystkimi i papierami, jeżeli są właśnie stokenizowane. No i tutaj sobie możemy przeczytać, że korporacje publiczne będą miały do wyboru emisję swoich akcji jako akcje konwencjonalne, czyli stare, tradycyjne lub elektroniczne. Te elektroniczne akcje będą mogły być zarejestrowane w centralnym rejestrze albo na blockchainie, dając początek akcjom kryptowalutowym. Bardzo fajna sprawa, w tym kierunku myślę, że cały świat będzie szedł. To nie jest pierwszy przykład mm, tokenizacji, e, widzimy go na każdym kroku. Wiadomo, w niektóre sfery są pchane na siłę ta tokenizacja, tam gdzie jest niepotrzebna, ale w niektórych myślę, że sferach jest niezbędna i tam się sprawdzi. Oczywiście mamy na razie tylko piaskownicę, ale czas pokaże, które projekty się sprawdzą, które będą nam potrzebne i które nam ułatwią nam życie. A my lecimy dalej. Prawie wszyscy unikają płacenia podatków od kryptowalut. Taki tutaj raport został wydany. Też przestrogą chciałbym wam to powiedzieć, dlatego że prędzej czy później wszyscy zostaną rozliczeni z krypto, w szczególności kiedy używacie giełd, podajecie K Y C, nie zakrywacie swoich I P i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli możecie robić sobie co chcecie, tak, ale lepiej zawsze zachowywać się legalnie. Ja wiem, że podatki i w Polsce, i na świecie są często chujowe, ale jeżeli chcecie sobie zrobić, e, możecie sobie zrobić tym samym krzywdę, e, więc prędzej czy później zostanie to rozliczone. Jeżeli chcecie z-, sobie zoptymalizować podatki, to zróbcie to legalnie, nie wiem, zmieńcie sobie na przykład rezydencję podatkową, którą też nie jest tak łatwo zmienić, bo pamiętajmy, że są dwa czynniki, sto osiemdziesiąt sześć dni, gdzie przebywacie oraz gdzie macie swój ośrodek życia, więc nawet jak się wyprowadzicie, a będziecie mieli żonę, dom w-, i, i tak dalej, e, nie wiem, jakieś zasiłki, renty, to tak czy siak nie zmieniliście jeszcze, e, swojej rezydencji. I to nie jest takie proste, ale są opcje, gdzie można to zoptymalizować legalnie.
E, a nie po prostu nie płacić, a potem e, się okaże, że nie będziecie mogli wjechać do Polski albo do całej Unii e, i będziecie ścigani na przykład siedemdziesięciopięcioprocentowym podatkiem. To tak w drodze przestrogi. Lecimy sobie dalej. Reddit wdraża kontrakty awatarów N F T na Polygonie, już trzecia generacja. Internetowa platforma dyskusyjna Reddit wdrożyła trzecią generację swoich cyfrowych przedmiotów kolekcjonerskich opartych na blockchain nazwanych Reddit Avatars na blockchainie Polygon. No i dobra, tyle z wiadomości, moi drodzy. Mam nadzieję, że szybciutko wam to streściłem, streściłem, a teraz przechodzimy sobie do analizy danych. Standardowo blockchain kropka com, Bitcoin przetransferował trzy przecinek cztery miliarda dolarów w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, hash rate sieci wysoko, trzysta siedemdziesiąt osiem exahaszy, prawie pod czterysta podchodzimy, więc bardzo fajnie. szesnaście gwei najwyższa opłata w pierwszym bloku, ostatnie bloki około dwudziestu ośmiu trzydziestu gwei, więc jakbym chciał, to bym tak dał pewnie trzydzieści pięć, przepchnąć w pierwszym bloku. E, mamy bloków sto jedenaście w kolejce, Ethereum wypalone tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa etery, Ether cały czas się spala, cały czas go ubywa w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, czterdzieści jeden gwei opłaty transakcyjne na sieci Ethereum. Według InfoWalls widzimy, że wpływa dwadzieścia pięć tysięcy i pół, dwadzieścia pięć pięćset, e, bitcoinów i trzynaście tysięcy zostaje wyciągniętych etherów. Jednak jak sobie spojrzymy na ten wykres, to tego tutaj nie widzimy. Tutaj widzimy, że nawet nam spada na jeden milion dziewięćset tysięcy bitcoinów na giełdach. Wolumen na futuresach mamy w wysokości osiemdziesiąt dziewięć, no prawie dziewięćdziesiąt miliardów dolarów. Bitcoin cały czas, e, jest nad dwustutygodniową średnią kroczącą, odkąd ją przebił. Chciwość i strach wynosi sześćdziesiąt trzy, więc jesteśmy cały czas w chciwości. Tokeny, które się odblokują, wyglądają następująco i na koniec mamy siedemnaście i pół tysiąca bitcoinów na zakup przy dwudziestu dziewięciu tysiącach dolarów i szesnaście i pół tysiąca bitcoinów, przepraszam, tam było na sprzedaż, tutaj mamy na zakup przy dwudziestu siedmiu tysiącach dolarów. No i dobrze, moi drodzy, dziękuję, że zostałeś ze mną do końca, życzę Tobie wesołych świąt, mm, smacznego jajka, nie wiem, jak największego, najlepszego rynku, dobrych trade'ów, no i zdrówka, wszystkiego co najlepsze i słyszymy się niebawem. Hej!